Dzisiaj znowu krótka postać, czyli Daiyousei. Jest ona wróżką, która zamieszkuje okolice Mglistego Jeziora wraz z Cirno, czytaj, wymawiaj Chiruno. Anyway, lecimy dalej. Właściwie dalej, od razu lecimy. Osobowość, tak samo jak inne generyczne wróżki, jest super wesoła, psotna i opita energetykami, jak samo, tak, tak samo jak ja w tym momencie. Żartuję oczywiście. Jak pisałem, tak, pisałem tą notkę, to byłem opity energetykami. Bo to jest tak, że ja się wypiję sobie, wiecie, tak z trzy energole i dopiero wtedy mój mózg pra- zaczyna pracować na wysokich obrotach i sobie przypominam wszystko z fandomu, nie z fandomu i z różnych rzeczy. I dopiero wtedy to robię. Ale anyway, to jest taka not, dygresja notka. Oczywiście żart. Bym nie wytrzymał. Moce. E, brak supercardów. Nie no, z nudów bym nie wytrzymał, bo wszystko zrobiłem na pół roku do przodu. Żartuję. Dobrze, lecimy dalej. Moce. Brak supercardów, o ile dobrze pamiętam, lata, ale używa zwykłych ataków jak inne wróżki, tylko troszeczkę potężniejsza jest. Maśniejsza. Fabuła z uniwersum Touhou. Poza tym, że jest osobą, która jest yy, nieznacząca w fabule, jest unikalna o tyle. A na ten temat, że chyba, że dodamy, że nawet nie wiadomo, czemu atakuje główną bohaterkę w Touhou sześć, tak sobie pomyślę. Trzy dni. O, właśnie, co to jest? Solar Gingo. Of me. O. Prawda. No. I am aware how... Hmm. O. Właśnie. Też tak bym chciał mieć na historii. Dzisiaj będzie o drugiej wojnie światowej. A te, a dokładnie będziemy mówić, bo jakiś nauczyciel od historii byłby, wiecie, taki bardziej od drugiej wojny. Dzisiaj będzie oblężenie Leningradu. O tym, jak przetrwać na kawałku zamrożonego chlebka i yy, nie wiem, wody, wody ze śniegu. O! O, możemy pufferfish. Cicada slow. Ginkgo, seaweed. Seaweedu mamy dużo, także seaweedu. I tak wyjdzie, że ginkgo będzie. Wiedziałem, no bo już tutaj się na lewej pojawiło.
Hmm. Ensemblem co? Phantom. O. Eee... O. Punk rock, co? I mamy kukumba. Mięso może i Berio pork. Nice. O, das, to bierzemy. No weźmy. Potato. Winko. Dzisiaj wy chcemy otworzyć wioskę w sensie izakaję tu chyba. Mamy tak, sana. Chociaż może w Yokai Trail, bo w sumie trójkę otworzymy. A mamy... Poczekajcie, zadanie. Omoji, Ali Sanae. Wriggle Rumia, to są po dwie. Ali, Omoji i Keine. Kurde, po dwie osoby są, szczerze. Ale za dużo razy otwierałem tego, wioskę w, w, w tym. Na razie w Human Village. I tak zresztą w następnym odcinku to odwiedzimy. A poza tym Yokai Mountain, przepraszam, rzadziej odwiedzamy. To weźmy, trzy na trzy dania będziemy szli. Bo poza tym i tak możemy zrobić więcej. I oczywiście to, bo jest tego więcej. No i sakę. dwa, trzy, pięć. To chciałbym zrobić to. O właśnie, teraz. I otwieramy. Mamy. O! O! To, to jest. Co to było? O, o. Kochiya Sanae przyszła w końcu, kurde. Kurwa, i zapomniałem, żeby jej przygotować ten. Ale mamy to. Eee... Przepraszam, że tak powiedziałem, ale po prostu, no tak mam takie... Przyszła w końcu. Nie mamy tego. Flour ee, frying pan. Jajko flour radish. Jajko flour radish. Bardzo fajnie. Zobaczmy, jak polubi ten drink. Dobra. Fotogeniczny.
Dobra, to już mamy. Niech przyjdzie jeszcze Momoji. To byłoby w ogóle świetnie. Wtedy będziemy mieli zrobione większość yy, zadań. W sensie zadań, większość tasków. No i tasków, cholera, no. Yokai Mountain będzie miało troszeczkę progres z postaciami w tym momencie wtedy, a ja będę mógł na spokojnie zrobić Forest of Magic wtedy e, nockę. Bo i tak wiem, że następna będzie gdzie? Human Village. Nie może być to danie wegetarian. Prawdopodobnie no to no ryba. Myślisz? Drogi, come on, enter you must premium dishes. No, jesteś pewna? Josio? Mięso i ryba. Zobaczymy, jak to polubisz. Chociaż jest, jestem w stu procentach pewien, co, to, co z tego wyjdzie. Hmm. Ale poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Masz, cholero jedna. Pyk, pyk, pyk. O, kapa, extending, coś tam. Nie mam pojęcia, co to było, ale wiem, że mamy trzy dania stąd. Jedno. Ta rzuca drinkami. Ja, o ty jaka kurcze. Masz szanować te napoje, a nie. Dobra, ale Momoji nie przyszła jeszcze, to mi się nie podoba. Mhm. Chyba powinna nas Reimu, o właśnie. Mój every last penny. No tak to bywa. Eee, teraz będzie podanie. Znowu to musimy danie pyknąć. Cholera, ale przyznam, że no... Spodziewałem się, że trochę lepiej wyjdzie. No cholera jasna, zaraz was zaćkam. Ile chcecie tego? Nic drogiego. I table. A table. Kawę może dajmy. Zobaczmy, jak spróbuję kawę. Oczywiście z sugarem. Bo wiadomo, że jak mamy postać, co lubi coś, to czemu nie? Czyli same Marisa, naprawdę. Marisa, jesteś wszędzie.
Ale coś czuję, że już będziemy mieli niedługo now, nową postać od... Od, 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 od drinków czy coś. Bo ona miała taką tą tą, no kurczę, taki przynajmniej wygląd. Coś nie podoba mi się, w sensie fajnie, że kupują, ale z drugiej strony... Nie no, dobrze w sumie, że biorą te, te takie dania tańsze, no. W sensie, że biorą, kupują, no bo równie dobrze mówię, nie wiem, dwa... Cook speed increase seventy percent, no i to jest to. Kurczę. A co patrzeć, specjalnie przecież biorę te dania, gdzie tego jest najwięcej, żeby zarobić, bo lepiej, żeby było danie, nie wiem, kupione, niż miałbym nie brać wcale dania. No ale no... No, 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 no tak bywa po prostu, no poradzę, no. Ale to po prostu i tyle, tak to jest, no.